Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kochanej serii. A dzisiaj wam pokażę, jak zrobić ciasto. Dobra, zaczynamy. Czego będziemy potrzebować do zrobienia ciasta? A więc potrzebować będziemy oczywiście 3 wiaderek, jednego jajeczka, cukru oraz mleka i trzciny. Tak więc idziemy zebrać naszą trzcinę, która jest tam. O, trochę od złej strony podeszłem, ale to nic nie szkodzi. Idziemy tutaj. Tu jest wejście. <laughs> I tutaj mamy naszą kochaną farmę trzciny. Wystarczy zebrać naszą farmę trzciny albo wziąć sobie ze skrzyneczki. Ja wezmę sobie ze skrzyneczki, w zasadzie trochę tej trzciny jest. Wracamy. Oczywiście, jakbyście nie wiedzieli, trzcinę możecie znaleźć w sposób naturalny. Możecie ją znaleźć na plażach, wybrzeżach i tak dalej. Cześć kurczak! Następnym krokiem będzie zrobienie pszenicy. Pszenicę można zdobyć, moi drodzy, na różne sposoby. Możemy ją znaleźć w skrzynkach spawnerów albo zrobić takie oto pola uprawne. O, tutaj kurczak sobie chodzi. Teraz czas na mleko. Bierzemy sobie nasze 3 wiaderka i musimy znaleźć krowę, jakąkolwiek. A więc krowę znajdziemy na takich płaskich terenach. O, właśnie ją widzę. Dzięki, krowa. Chodź. Jedno. O, za pierwszym razem może się nam nie udać. O, teraz się udało. I trzecie. Dobra. Idziemy do naszej kuchenki i robimy crafting. Teraz będziemy potrzebować craftingu. Możemy go zrobić, moi drodzy, z 4 desek. Drewno również można zdobyć z drzew, albo tak jak u mnie, po prostu zebrać je z magazynu. Jedzenie, diamenty, drewno. O, akurat nie mam. Dobra, idziemy zatem do mojej wspaniałej farmy. O, proszę, i mamy też drugie jajko, które również może nam się okazać niezbędne. Tutaj rosną moje wspaniałe drzewa. Wystarczy, że sobie jedno zetniemy gołą ręką.
I koniec. Wspaniale. Idziemy teraz do naszego domku. Ok. Jesteśmy w naszym domku i teraz robimy crafting. No po prostu robimy jedno drewno i 4 deseczki. Mamy crafting i to już w zasadzie wszystko. Teraz wystarczy postawić nasz crafting tutaj i robimy nasze ciasto. Robimy 2 cukry, to bardzo ważne. Jedno jajeczko, 3 pszenicy oraz mleko i moi drodzy, mamy ciasto! Hurra! Teraz czas na zrobienie stoliczka i możemy smakować nasze ciasto. Tu postawię stoliczek mój i proszę bardzo, mamy nasze kochane ciasto. Teraz jak jeść ciasto? Po pierwsze, nie możemy mieć pełnego paska życia, bo go nie tkniemy. Musimy najpierw jakoś się zranić. Ja tutaj dobrze gram, więc naprawdę mam zawsze pełny pasek serduszek. Ale nie zawsze tak będzie. A jeszcze muszę sprawdzić tak, jakiś ustawić poziom trudności. Hop, mamy. I teraz nasze ciasto będziemy mogli jeść. Cóż za emocje. Prawy przycisk myszy i jak widzicie, ciasto nasze się zmniejszyło o 1 piksel, a my mamy więcej serduszek. I tak oto wygląda nasze wspaniałe ciasto. Czyż to nie wspaniałe? Dobra, moi drodzy, a więc to było na tyle z naszego wspaniałego odcinka o cieście. Trzymajcie się, cześć i do następnych odcinków.